Uwaga, uwaga, drodzy uczniowie, proszę, proszę wszyscy tutaj do mnie. Ważny komunikat, jak co roku organizowany jest wielki bal w naszej szkole. No i oczywiście wszyscy uczniowie są zaproszeni. Oto ulotki reklamujące ten bal. Dziewczyny, ubierzcie się pięknie. Chłopcy, bądźcie eleganccy. No i wszyscy bawcie się dobrze. O rany, bal! Nigdy na takim czymś nie byłam. Bal wieczorem. Suknie balowe trzeba mieć ubrane. No, Gośka, ja to się wybieram. Ja to już słyszałam o tym balu. Wiesz co, weź jedną ulotkę damy Kaśce, bo, bo gdzie ona jest? Kaśka, Kaśka, gdzie ty byłaś? Słyszałaś o tym wielkim ogłoszeniu? Nie, o jakim? O co wam chodzi? Byłam na zajęciach z plastyki. No masz tę ulotkę. Co to? Bal? U nas w szkole? Ale super. Ale poczekajcie, co tu jest napisane? Suknie balowe, piękne fryzury. Trzeba przyjść z partnerem. Nie, dziewczyny, ja się do tego nie nadaję. Nie ma w ogóle takiej opcji. Oczywiście, że się nadajesz. Nowa szkoła, nowe zadania, nowe wyzwania. Sama tak mówiłaś. Wszystko jest nowe, więc się niczego nie bój. No, no, ja zostałam przekonana. Ja idę na ten bal. Dlatego musimy, dziewczyny, sobie sprawić jakieś piękne suknie. No nie wierzę, znowu te dzieciaki. Te dziewuchy chcą iść na ten bal? No nie, będzie tłok, dużo ludzi. O rany, pewnie wyglądać będą strasznie. <laughs> Też tak myślę. Przecież to my będziemy najpiękniejsze. W zeszłym roku ja byłam królową balu. Ej, dwa lata temu ja byłam. Aha, to ciekawe, kto w tym roku wygra. Ty, Kasiula Brzydula, maluchu, chyba się nie wybierasz na ten bal. No właśnie nie wiem. Koleżanki mnie namawiają, a wy będziecie? No raczej. My wygrywamy, my tam rządzimy. Mam nadzieję, że was dzieciaków tam nie będzie. A daj spokój. Aż żal mi pomyśleć, jak one będą na tym balu wyglądać. No po prostu żenada i wstyd. Mm, jestem wściekła. Te dziewuchy mnie denerwują, a ten bal? Bal będzie najlepszy. Bal będzie dla nas. No i te głupie dziewuchy zobaczą, jak trzeba wyglądać. Co jak co, ale ja, Patty, to się znam na modzie. Dziewczyny, chodźcie. O rany, Patty, ale ty jesteś czerwona, co się stało? Jestem wściekła. Skończyłyśmy lekcję, to chodźcie razem ze mną. Centrum handlowe. Założę się, że te dziewuchy nawet nie wiedzą o tym super modnym i mega drogim sklepie. Chodźcie, dziewczyny, czas wybrać sukienkę na bal. Ty, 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 Patty, czekaj, czekaj, bo te sukienki są mega drogie. No i nas nie stać. A widzicie, co ja tutaj mam? Karta tatusia. Tatuś powiedział, że moje przyjaciółki też mogą sobie coś kupić, więc chodźcie. O, tutaj widzę, jest coś w promocji. O, tutaj widzę, że jest coś przecenione. Nie, dziewczyny, nie ma takiej opcji. Spójrzcie tutaj na tę suknię. To jest to, po co przyszłyśmy. No dalej, szybko do przebieralni. Gośka, ty pierwsza. O, serio?
No dobra, trochę się boję, ale przymierzę pierwszą sukienkę. O, i jak? Jak wyglądam? O rany, ale ciężko się w tym chodzi. O rany, ty, i- jak ja wyglądam? Bosko, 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 moim zdaniem idealnie. No, też mi się tak wydaje, ale poczekaj, przymierz jeszcze jedną. O, taką różową. A teraz jak? O, moim zdaniem wyglądasz nawet lepiej. O, i nawet tak się czuję. No dobra, no to może być ta kiecka. Ty się, Kaśka, tak nie śmiej, tylko wskakuj. Co, gdzie, gdzie mam wskakiwać? Ja też mam coś wybrać? O rany, ja się trochę tego boję. Poczekaj, dla ciebie mam coś specjalnego. Może najpierw, o, tę w kolorze złotym. Wow, Kaśka, jak pięknie. I jak ty się w tym czujesz? Trochę dziwnie, nie lubię koloru złotego. No dobra, to wskakuj. Ta suknia na pewno ci się spodoba. Jest idealna. Trzy, dwa, jeden. <gasps> Tak, to jest to. A, wyglądasz bosko, pokaż się. O tak, ale poczekaj, z tą fryzurą też trzeba będzie coś zrobić. Wszystko zapłacone, to teraz idziemy do fryzjera. Rany boskie, Patty, wydałaś na to majątek. Słuchajcie, dziewczyny, na takim balu musimy wyglądać jak księżniczki. Na takim balu musimy mieć idealne fryzury jak księżniczki. Alfredo nam pomoże. Ui, ui, Alfredo. Alfredo zawsze pomoże. No dobra, Patty, wskakuj pierwsza na fotel. Oczywiście zajmij swoje ulubione miejsce na samym środku. O, jaką fryzurkę byś chciała? Dwie kiteczki? <laughs> Nie, nie tym razem. Tym razem ma być elegancko. O, ta fryzura mi się podoba. Ściągnę tylko tę kokardę i od razu wyglądam najlepiej. Dziewczyny, teraz wy! Ja się trochę boję. <laughs> Aha, jaka to będzie fryzura? A nie, ta mi się nie podoba. Dwie kitki? Też nie. Taka kitka? Ej, to do mnie nie pasuje. Ups, trafił się wymagający klient. No dobra, elegancko. W takim razie może jakieś takie eleganckie upięcie. O tak, teraz to wygląda pięknie. A ja to zawsze marzyłam, aby mieć długie włosy. W takim razie doczepiamy, doczepiamy i szukamy odpowiedniej fryzurki. Te? O nie, zdecydowanie za krótkie. Długie włosy, długie. Proszę bardzo, tak jak sobie wymarzyłaś. O rany, <laughs> jak ja śmiesznie teraz wyglądam. Nie no, dziewczyny, wyglądamy zupełnie inaczej. Inaczej to będzie, jak tym dziewczynom szczęka opadnie. Dobra, dziewczyny, bal lada chwila. Ja tylko zapłacę za nasze fryzurki i pędzimy, pędzimy. Nie możemy się spóźnić. Dziewczyny, bal zaczyna się lada chwila. Czas na przebieranki. Pamiętacie, które miałyście sukienki? O, teraz wyglądamy idealnie. Wow, dziewczyny, zupełnie jak trzy księżniczki.
Ja to nawet tak się czuję. O rany boskie. Wzięłam sobie jeszcze takie spinki, kwiatuszki we włosy. No i super. I, i jak? Gotowe? Ale poczekajcie. Gdzie są nasi partnerzy? No nie. Czy oni przyjdą ładnie ubrani? No nie wierzę. Na was to nie można liczyć. Wiedziałam, że to się tak skończy. Patty, to ty? Ale pięknie wyglądasz. Ej, ale my jesteśmy nieprzygotowani. Wiem, ale ja za to jestem przygotowana. Proszę bardzo, mam dla każdego z was garnitur. Przepiękny. Teraz możecie iść z nami na bal. Tylko uważajcie, bo Gośka i Kaśka też wyglądają czadowo. No dobra, słuchaj, e, chyba jest już wszystko okej. Teraz tylko najważniejsza rzecz, przyszykować salę. Jaki robimy w tym roku e, wystrój? Co by tutaj wybrać? E, wystrój Halloween? Nie, nie pasuje. E, sala koszykowa też nie. Wiesz co? Chyba zostaniemy, o, przy tym wystroju. Złote gwiazdki są idealne. A teraz chyba musimy się przebrać. W końcu któraś z nas zostanie dzisiaj królową balu. A! Albo i nie. Te małe dziewuchy nowe w szkole wyglądają przepięknie. Spójrz tylko. O rany, jakie suknie, jakie makijaże i fryzury. Nie no, sorry. Ja w tym roku rezygnuję. Nie będę tak pięknie wyglądać, nie będę się ośmieszać. Nie biorę udziału w balu. Wiesz co, ja też nie. A co tam? Niech one same się bawią. Mam to gdzieś. Gośka, jak ty pięknie wyglądasz. Tak się cieszę, że z tobą będę dzisiaj na tym balu. Patrycja, jesteś najpiękniejsza na świecie. Ka, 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 Kaśka? To, to, to ty? O rany, jaka ty jesteś piękna. O wow, Patryk, a jaki ty jesteś elegancki. O, jak to dobrze, że jesteśmy razem dzisiaj na tym balu. Coś czuję, że jesteś najpiękniejszą ze wszystkich dziewczyn. Uwaga, uwaga, czas zacząć wielki bal. Uwaga, uwaga, światła już są włączone, a zatem zaczynamy. Pary są już razem i będą teraz tańczyć jedna obok drugiej, a publiczność wybierze króla i królową balu. Och tak, wszyscy tańczą pięknie, muzyka gra, no i wybór będzie bardzo, ale to bardzo trudny. Kto wygra? Kto jest najpiękniejszą parą? Jak myślicie? Głosy pozbierane, każdy już zagłosował, publiczność może już sobie pójść. Uwaga, uwaga! Jestem taka dumna i szczęśliwa. Ja jako pani dyrektor mogę ogłosić wyniki. Mam je tutaj na kartce. Królową balu i królem balu została jedna para. Jednogłośnie wszyscy na nich zagłosowali. Otóż uwaga, uwaga, najpiękniejsza Kaśka i najpiękniejszy Patryk. Brawo, brawo! Ojej, Patryk, to my! Możemy teraz wejść na scenę. Będziemy mieli zrobione pamiątkowe zdjęcie. Patryk, nie mogę w to uwierzyć. A ja, Kasia, Mogę, bo moim zdaniem jesteś najpiękniejsza na świecie. A skoro konkurs rozstrzygnięty, to teraz bawmy się i tańczmy do białego rana. Ech, a jednak musiałam tego wysłuchać, musiałam zobaczyć. Jednak ona wygrała. O nie, jeszcze ją załatwię. Zadzwonię tu i tam, zemsta będzie słodka. Ta Kaśka, Kasiula, nie będzie się panoszyć po mojej szkole. Jak potoczą się dalsze losy Kaśki i jej przyjaciół? Czy spodoba jej się w nowej szkole? Czy będzie miała problemy? Tego dowiecie się wkrótce.